No z tego co ja wiem, to ten basen powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Został wybudowany przez Niemców. Tutaj podobno miała się, miała mieć treningi kadra niemiecka, pływacka. Basen służył tylko dla, dla Niemców. Tam za tym boiskiem były jeszcze korty tenisowe. Tutaj były szatnie, tutaj w ogóle wstęp na teren basenu miały tylko Niem-, nie, tylko obywatele niemieccy. Nie?
Mhm.
Polacy mogli tylko przychodzić i patrzeć sobie, e, jak Niemcy się kąpią. No i co? Cała Niecka została jeszcze remontowana w dziewięćdziesiątym drugim roku, została oddana ponownie do użytku. Basen ma wymiary olimpijskie, trampolina ma pięć metrów. Tyle właściwie tutaj, nie?
No ale, ale są zagrożenia na przykład utonięcia, czy...
Wschowa. Tu jak ja jestem ratownikiem od osiemdziesiątego chyba czwartego roku byłem pierwszy raz. I jak sięgam pamięcią, mam, już mam pięćdziesiąt dwa lata, także tutaj jeszcze, no nie słyszałem, żeby ktoś się utopił.
Nie było, nie było. Mhm.
Zawsze jak jest basen. Bo zawsze mamy tutaj ratowników i, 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 i nic, nic takiego się tutaj nie stało.
Mhm. Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Proszę bardzo.
Do Kuba, cześć!